Dzisiaj uniwersytet jest placówką jakkolwiek wolną światopoglądowo, ale jesteśmy naocznymi świadkami tego, że nas studentów w pewien bardzo wyraźny sposób się również represjonuje. Między innymi na poznańskiej uczelni ostatnio byliśmy świadkami sytuacji, gdzie pomiędzy studentów wpuszczono policjantów, gdzie do studentów podeszli policjanci umundurowani, uzbrojeni i wyrzucili tych studentów z sali wykładowej. Chciałbym podkreślić, że jaka jednostka dla nas młodych, jak nie uniwersytet, ma być symbolem otwartości, wolności i tego, byśmy mogli się tam czuć bezpiecznie. Jako przedstawiciel tych wszystkich osób młodych, które dzisiaj się tutaj pojawiły, chciałbym zaapelować i podkreślić, że się nie zgadzamy na takie traktowanie. Nie chcemy być traktowani jak intruzi i być świadkami tego, że pewną ideę uniwersytetu próbuje się podburzyć. Chciałbym o to do wszystkich osób tutaj obecnych zaapelować. My jako studenci na coś takiego nie wyrażamy zgody. I to nie tylko ci skupieni wokół Niezależnego Zrzeszenia Studentów, bo my jako osoby, pewni spadkobiercy tej myśli, których nas nauczyli starsi koledzy, którzy są do dzisiaj z nami obecni, bardzo mocno nam to zakorzenili w jakimś naszym takim światopoglądzie. I dzisiaj chcemy podkreślić, że nie zgadzamy się na takie traktowanie, gdzie pomiędzy nas, studentów, wpuszcza się policjantów. I to nie w momencie, kiedy jest rzeczywiście zagrożenie tego, że możemy coś zrobić, tylko a priori zakłada się, że my coś rzeczywiście możemy zrobić, coś niebezpiecznego.
Dlaczego większość twojej wypowiedzi była poświęcona właśnie wydarzeniu, które miało miejsce na Uniwersytecie Ekonomicznym?
Dlatego, że sprzeciwiamy się temu, by na uczelnię wyższą, na uniwersytet, na miejsce, gdzie powinna być absolutna wolność i niezależność, zaprasza się policjantów i sadza się ich pomiędzy studentami. I przeciwko temu protestujemy, że pomiędzy studentami, co jest absolutnym skandalem. I tutaj jakby to nie podlega żadnej dyskusji, bo to nawet nie jest kwestia jakiejś takiej subiektywnej oceny. Po prostu pomiędzy studentami sadza się tajniaków policjantów, którzy mają nie wiadomo właściwie czego pilnować. Bo a priori zakłada się to, że ci studenci coś zrobią, czy uczestniczy debaty. Gdzie? Na uniwersytecie? Który ma być wolny od jakichkolwiek interwencji, od jakiejkolwiek bieżącej polityki. Studentów traktuje się jak terrorystów, jak jakichś potencjalnych bandytów, no bo ja nie znajduję innego wytłumaczenia dlatego, żeby policjanci wyposażeni w paralizatory, w pałki teleskopowe, kajdanki siedzieli pomiędzy studentami.
Ja zrobię wszystko, żeby pan już nie przemawiał, bo to, co pan powiedział, to jest nieprawda. Ludzie są zbulwersowani na tej uczelni.
Był pan na uczelni, powiedział pan coś takiego, co jest nieprawdziwe. Bo nie pobito studentów, jak już, tylko pobito tych, którzy przyszli rozrabiać. No bo tam byłam, proszę pana.
No dobrze, ale policję zaproszono. Ja mówiłem o tym.
Nie, pan powiedział, że studentów...
Pani nie słuchała o tym widocznie, co ja mówiłem.
No to wszyscy źle słyszeli, proszę pana, nie wypadało to dzisiaj mówić.
Proszę pana, ludzie, którzy byli na tej sali,
Dlaczego to się stało, to pan powinien wiedzieć.
można ich postawić w jednym froncie z komsomolcami, z konwentami, z Pawką Morozowem, proszę pana, to jest ten rząd.
No jak o co chodzi? No, tłumaczył się, że policja interweniuje, niech powie, że za babę się przebrał, to pan nie, ja nie mam pojęcia. Pan ma pojęcie, pan ma największe pojęcie, tak, no.
Czy nie uważasz, że większość twojej wypowiedzi jednak powinna być poświęcona tym wydarzeniom, które miały miejsce w roku 81 i upamiętnieniu tych osób, które wtedy straciły życie?
Znaczy ja chciałem przede wszystkim powiedzieć jako osoba młoda. Przede mną przemówienie wygłosił przewodniczący Solidarności i on skupił się na tych ofiarach. Ja nie chciałem po pierwsze powielać i po drugie powtarzać tego, co powiedział pan Jarosław Lange. I chciałem się skupić na czymś bardziej dotyczącym nas młodych. Nie chciałem powtarzać po nim, że te osoby zginęły, co jest warte podkreślenia. Natomiast chciałem się skupić na czymś, co bezpośrednio nas odznacza jako ludzi młodych i w pewien sposób jest analogią do tego, co stało się 32 lata temu.